Bez rozstrzygnięć zakończyło się spotkanie zespołu do spraw programu dla górnictwa. W spotkaniu wzięli udział liderzy związków zawodowych z Polskiej Grupy Górniczej.
Decyzję o powołaniu zespołu, który ma wypracować program dla górnictwa, podjęto pod koniec lipca bieżącego roku w Katowicach. W skład tego gremium wchodzą przedstawiciele rządu oraz górniczy związkowcy. Zespół ma opracować program naprawy górnictwa węgla kamiennego, mówi rzecznik Ministerstwa Aktywów Państwowych Karol Manys.
Ta grupa ma czas do końca września na wypracowanie propozycji pewnych rozwiązań, rozwiązań, które będą oparte o twarde reguły ekonomiczne. No i przede wszystkim takich rozwiązań, które będą dawać branży możliwość działania w kolejnych latach.
Spotkanie zespołu, choć nie przyniosło żadnych rozstrzygnięć, było merytoryczne, podkreśla wicepremier minister aktywów państwowych Jacek Sasin.
Rozmawialiśmy o problemach branży, o tym, jak je rozwiązywać, ale również w kontekście nie tylko bieżącym, nie tylko sytuacji spółek górniczych, ale dzisiaj się skupiliśmy głównie na rozmowie o przyszłości w kontekście wieloletnim, czy najbliższych dziesięcioleci.
Rozmowy miały nie dotyczyć likwidacji kopalń. Wcześniej rząd mówił o zamknięciu czterech takich zakładów.
Likwidacja kiedyś nastąpi, prawda, kopalń, natomiast w tej chwili rozmawiamy przede wszystkim o tym, jak ten sektor ma dalej funkcjonować i o tym, jak uratować spółki energetyczne w tej bliższej perspektywie. Tego dotyczy ta, ta rozmowa.
Rozmowy nie przyniosły jeszcze gotowych rozwiązań, jednak było to dość transparentne spotkanie, podkreśla przewodniczący Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności Dominik Kolosz.
To takie pierwsze koty za płoty. Rozmowy bardzo trudne, ale trzeba powiedzieć, że dosyć transparentne. Mamy przynajmniej taką nadzieję, że sytuacja finansowa P G G będzie ustabilizowana w najbliższym czasie.
Związkowcy oczekują od rządu konkretnych decyzji, mówi przewodniczący Związku Zawodowego Pracowników Dołowych Jerzy Dębski.
My oczekujemy co najmniej od kilkunastu lat, że w końcu się państwo polskie zdefiniowało, ile chce energii, z czego chce tą energię. Jest wiele programów, jest już opisane, jest strategia Polski od czterdziestego roku, program dla górnictwa, problem będą również kopalni węgla brunatnego. Po prostu to, to już jest pora, że trzeba usiąść i rozmawiać, nie? Co my chcemy w Polsce robić?
Obecna sytuacja w górnictwie to efekt polityki klimatycznej Unii Europejskiej, podkreśla doradca prezydenta do spraw środowiska minister Paweł Sałek.
Ambitna polityka Unii Europejskiej doprowadza do tego, że ogólnie paliwa kopalne są usuwane z wytwarzania miksu energetycznego i to jest bardzo poważny problem. Natomiast jednocześnie węgiel kamienny i brunatny jest naszym zasobem surowcowym, od którego zależy bezpieczeństwo energetyczne Polski. I w świetle dokumentów globalnych jak Porozumienie Paryskie każdy kraj ma prawo korzystać z własnych zasobów surowcowych.
Tymczasem Polska na dość dużą skalę importuje energię i paliwo węglowe z zagranicy. To duży problem, przyznaje minister Paweł Sałek.
Każde poważne państwo utrzymuje swój zasób energetyczny tak, żeby mieć go w gotowości, bo nie wiadomo co kiedy na świecie się wydarzy. A to są podstawowe rzeczy. Natomiast transformacja sektora górniczego i energetyki węglowej powinna być rozłożona na dekady, nie na lata, po prostu na kilka dekad, bo tego nie da się zrobić z dnia na dzień czy z roku na rok.
Także kwestia importu energii i węgla była tematem podjętym podczas rozmów. W pracach zespołu chcieli uczestniczyć również politycy Platformy Obywatelskiej. Sprzeciwiła się temu jednak Górnicza Solidarność. Jej przewodniczący Bogusław Hutek wyjaśnił, że związkowcy nie zapomnieli, jaki stosunek do sektora wydobywczego miał rząd P O P S L.